Witajcie serdecznie. Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami myślami, przemyśleniami Petera Leitharta na temat covidowych diagnoz właśnie w tym okresie różnych restrykcji. Nawet celowo nie chcę mówić pandemii, co bardziej sezon politycznych restrykcji, ograniczania praw i wolności obywatelskich. Peter Leithart napisał artykuł, w którym zachęca nas, ludzi wierzących, do tego, żebyśmy w tym kontekście też zdiagnozowali naszą własną relację z Bogiem, ale też relację z naszymi bliźnimi. Jak to wygląda, jak wygląda nasze chrześcijaństwo właśnie w tym obecnym sezonie. Także mamy kilka myśli związanych właśnie z covidowymi diagnozami. Peter Leithart mówi tak: niezależnie od tego, czy rodzice tego chcą, czy nie chcą, uczą swoje dzieci reakcji na covidową narrację. Pastorzy robią to samo wobec swoich kościołów. Wyzwania są z każdej strony. Odłóżmy jednak na bok debaty na temat skuteczności masek, lockdownów, dystansowania się, szczepionek i przeprowadźmy krótką autodiagnozę. No i właśnie tutaj owa autodiagnoza. Pierwsze pytanie. Czy twoja reakcja na pandemię inspiruje twoje dzieci do bycia uczniami Jezusa, którzy udają się do duchowo ciemnego świata ze względu na Ewangelię, czy też wystraszyłeś je i zachęciłeś, aby udały się w całkowicie bezpieczne miejsca, z dala od ludzi, z dala od wyzwań? Kolejne pytanie. Jak wiele czasu spędziliście jako rodzina na narzekaniu? Chociażby na polityków. A ile na modlitwie? Bądź szczery w odpowiedzi na to pytanie. Następne. Myśląc o reakcji twojego kościoła na pandemię, czy jego członkowie będą mniej czy bardziej skłonni do mycia stóp trędowatym? Czyli czy dałeś do zrozumienia, że lepiej odsunąć się od ludzi, czy raczej, żeby wspierać ludzi, wychodzić naprzeciw potrzebom ludzi, którzy są może zlęknieni, może są przestraszeni? Kolejna diagnoza. Jakie wnioski wyciągnie twój kościół na temat tego, jak ważne jest gromadzenie się razem na nabożeństwie, aby otrzymać posilenie ciała i krwi pańskiej? Innymi słowy, czy zrezygnowałeś w jakimś stopniu albo ograniczyłeś służbę swojego kościoła, jeśli chodzi o nabożeństwa? Pamiętajmy, to jest nakaz pański. Gromadźcie się razem. Oczywiście przy zachowaniu środków ostrożności czy bezpieczeństwa, ale nie mówimy tutaj o całkowitej abdykacji czy przenoszenia służby Kościoła całkowicie do internetu. Kolejne pytanie. Czy ty, twoja rodzina lub twój kościół drżycie bardziej przed rządowymi restrykcjami czy przed Bogiem?
Czy bardziej boisz się, w tym zdrowym sensie, nie chodzi o strach przed karą, ale przed tym, jakiemu świętemu Bogu, sprawiedliwemu Bogu, dobremu Bogu służymy? Czy bardziej boisz się Boga, czy rządowych restrykcji? Dalej, czy po upływie półtorej roku twoja rodzina lub twój kościół jesteście mniej czy bardziej przekonani, że jest to świat naszego Ojca, rządzony przez Jezusa, Jego Syna? Czy jesteś mniej czy bardziej przekonany do tego? Czy ufasz Bożemu Słowu? Czy patrzysz na świat przez pryzmat Bożego Słowa, czy różnych sytuacji, czy newsów serwowanych przez media głównego nurtu? Dalej, czy byłeś źródłem radości i pokoju w swojej rodzinie oraz pośród swoich przyjaciół? Czy byłeś źródłem pokoju i radości, czy raczej strachu, zniechęcenia, pesymizmu? Czy praktyka twojej rodziny, twojego kościoła wywyższają zdrowie i przetrwanie jako największe dobro? To jest kolejne pytanie. Czy dajesz do zrozumienia, że celem twojego życia, celem życia ludzkiego jest przetrwanie, zdrowie? Że to jest największe dobro, które powinieneś chronić i dla którego powinieneś żyć? Czy jest coś ważniejszego? Czy praktyka twoja, to już mówiliśmy, czy szerzysz frustrację? To jest kolejne pytanie. Czy szerzysz frustrację, złość i nienawiść, gdy mówisz o pandemii? I to mówię nie tylko w kontekście podejścia do polityków, ale w podejściu do twojego bliźniego, który może ma inne spojrzenie na temat szczepionki, na temat samej pandemii, jej źródła. Czy szerzysz frustrację, złość, nienawiść, podziały? Czy w minionym półtorej roku, odkąd ogłoszono publicznie pandemię na całym świecie, w jakiś sposób twoja relacja z twoimi bliźnimi, ludźmi z kościoła, z rodziną została osłabiona wskutek tego, że uznałeś, że moja racja, moje zdanie jest ważniejsze w tym względzie niż miłość bliźniego? I w końcu, czy kultywowałeś strach, czy też miłość, która usuwa strach? Czy kultywowałeś strach, czy miłość, która usuwa strach?